Witajcie, moi drodzy widzowie. Tym razem spotykamy się wyjątkowo, dlatego że chciałem się Wam pochwalić. Ale nie tylko chwalić się, tylko również przede wszystkim chciałem Was zainspirować. Pokażę Wam ostatnio w sposób bardzo fajny udało mi się zarobić sporo kasy. Kilka tysięcy złotych, o tak po prostu. Tak, same setki, nie wkręcam Was. Tylko w jaki sposób? Otóż zacząłem zarabiać na swojej pasji. Natomiast jakby to powiedzieć, chwilę. Jeszcze jedna lufa. Na zdrowie. Zaraz, te banknoty mi się trochę zamoczyły, bo trochę wody się wylało. Dobra. Jeszcze z tym, ale wyschną. Okej. Więc słuchajcie, rzecz w tym, że ważne jest, by... Za chwilę, poczekajcie, muszę zapauzować. Tylko jedną lufę. No. Jogurt. Dobra, odpauzowuję, musiałem trochę posprzątać, ale w każdym razie tego jest sporo. Krótko mówiąc, jak to się stało. Więc wracając na temat, chciałem Was zainspirować. Otóż najpierw powiem, jak to zrobiłem. Więc sprzedałem, krótko mówiąc, sprzedałem trzy moje obrazy. Trzy obrazy, które według mojej oceny mogły być warte, ja wiem, 300-400 zł sztuka, może 500 góra. No i wyobraźcie sobie, że wstąpiłem do pewnego pubu w centrum Warszawy, gdzie wisiało kilka moich dzieł, tak nazwę, i no i akurat był tam pewien meksykański biznesmen. I powiedział mi: słuchaj, biorę od ciebie ten obraz, a może nawet wszystkie trzy. Daję ci tak po prostu 1000 złotych. Ja za nie mówiłem. Jakoś nie dowierzałem, kto mógłby za coś takiego dać 1000 złotych. Coś, co malowałem po prostu nie to, co chciałem, tylko to, co mi wyszło. Bo przyznaję, nie mam jakiegoś szczególnego talentu plastycznego. Więc za nie mówiłem, a ten biznesmen myślał, że ja się targuję. I mówi mi: dobra, dam ci 2000, ale biorę teraz. I wiecie co? Ja pomyślałem sobie, że on sobie ze mnie jaja robi. Że się nabija po prostu. Nie wierzyłem w to, żeby ktoś za parę bohomazów dał mi 2000. To on wtedy Walnął sobie lufę tequili z tą cytrynką, jak wiecie, i mówi mi, daję ci 3000, ale biorę teraz. Mówię poważnie. Tak czy nie? No to mówię, no dobra, no dobra, proszę bardzo. No i właściciel pubu wziął i zapakował wszystko, sprzedał mu. Meksykanin wyłożył mi gotówkę właśnie przed chwilą. No fajnie, bardzo, bardzo miłe uczucie, że można zarobić na swojej pasji. Więc powiem Wam krótko, że tak, dzisiaj czuję się wielki. Każdy ma takie momenty w życiu. Tylko chciałem Was zainspirować, że Wy też możecie czuć się wielcy. Dlatego, że po pierwsze, każdy z Was jakąś pasję ma. A jeżeli nie ma, to musi ją znaleźć. Później każdy z Was powinien zacząć umieć zarabiać na tej pasji. To znaczy przede wszystkim, zaraz głupoty pierdolę. Moment. Tu jeszcze wódki nie wytarłem. Dobra, to wypiję sobie jeszcze trochę i zaraz wytrę. Ok. No więc na zdrowie. Więc tak, wódka. O góra. Trochę chleba. Po rusku. Tak jest. Oczywiście mam korzenie w Rosji i wcale się tego nie wstydzę. Wiem, że to jest politycznie niepoprawne teraz, ale ja pierdolę polityczną poprawność. Mam korzenie w Rosji po stronie ojca i wcale się tych korzeni nie wstydzę. Jak komuś to się nie podoba, to ma problem. Jestem Polakiem, ale mój stary był z pochodzenia Rosjaninem. Dobra, więc wracamy na temat. Więc tak, pamiętajcie, że ważne to, żeby odnaleźć swoją pasję. Mówię do Was na ty, załóżmy, że z Tobą rozmawiam, z jednym z Was. Więc zastanów się, co lubisz robić, następnie rób to. I po pierwsze, nigdy, ale nigdy, nigdy, jeszcze raz nigdy się nie poddawaj. Jest naprawdę bardzo ważne, żeby nigdy nie rezygnować ze swoich marzeń. Ważne, słuchaj, że musisz sobie wyobrażać sukces, jaki odniosłeś.
Tylko niektórzy myślą, że skupią się na sukcesie i jak zaraz go nie będzie, to się zniechęcają. Myślą, że zaraz sukces przyjdzie tak od razu. To nie tak. Pasją waszą ma być nie tyle sam sukces, tylko droga do sukcesu, rozumiecie? Bo to jest tak, zwróćcie uwagę, czasami bardzo o czymś marzysz i potem nagle to masz. Spełnia ci się. I kiedy to jest spełnione, po pierwsze, okazuje się, że wcale ci nie daje szczęścia na dłuższą metę. To szczęście trwa krótko, potem zawsze coś musi się wydarzyć nie tak. A po drugie, zauważasz, że to nie jest to. Jeżeli masz jakieś marzenie, jakieś pragnienie, żeby zdobyć coś, nie wiem, stanowisko, popularność w muzyce, w plastyce, tak jak ja, albo na przykład, no nie wiem, w czymkolwiek, to pasją twoją musi być nie sam wynik, tylko droga do tego wyniku. Nawet jeżeli ten sukces, te wielkie wymarzone stanowisko jakieś tam, albo wielkie jakieś tam pieniądze, czy nie wiadomo co, popularność nie wydarzy się od razu, to sama droga do tego jest niezwykle pasjonująca. Zwróć uwagę, ile przez ten czas może się dużo fajnych rzeczy wydarzyć. Poza tym jeszcze chciałem dodać, że niezwykle ważne jest unikać hejterów, to znaczy nie zwracać na nich uwagi, mieć kompletnie wyjebane na nich. Ci, którzy ciebie krytykują za to, co robisz, a sami niczego nie robią, bo przeważnie, no zawsze hejterzy tacy są, że krytykują innych, a sami nic nie robią, nic sobą nie reprezentują, to musisz kompletnie unikać, nie rozmawiać z nimi, nie wdawać się z nimi w polemiki, tylko zwyczajnie olewać. Jak hejter cię krytykuje, no to na przykład możesz, znaczy nie hejter, tylko przykładowo ktoś z twoich znajomych, o tak powiem. Ciągle cię krytykuje, ne, coś ci nie wyjdzie, nie uda ci się. No to go zapytaj, a co ty byś zrobił na moim miejscu, albo co ty sobą reprezentujesz, albo co, albo inaczej, jakie ty widzisz rozwiązanie. Jeżeli mówi, że nie ma, no to niech się pierdoli. Nie zwracać na to uwagi. Poczekajcie, muszę zapauzować. Wracając na temat, musiałem wytrzeć trochę tej znowu rozlanej wódki, ok? Wracając na temat, to traktować twoją drogę do sukcesu jako trochę jak w survivalu. To znaczy Stawiać sobie krótkie cele. Krótkie. Załóżmy w ciągu tygodnia, jeżeli robię 10 pompek, to zrobię 12 albo 15. Jeżeli raz na tydzień maluję jeden obraz, to namaluję dwa. Albo jeżeli na przykład uczę się języka, to w ciągu tygodnia nauczę się 20 kolejnych słówek. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Ważne jest to, żeby cały czas dawać sobie krótkie zadania i je wykonywać. I przede wszystkim cieszyć się z tego, co się ma. Jeżeli na przykład, poczekajcie. Kurwa, sorry, nie powinienem przeklinać, dobra. Zapisałem sobie na kartce, co mam mówić i się trochę nawaliłem, ale ważne jest to, żeby doceniać to, co się ma i iść naprzód. I pamiętajcie, nie wolno nigdy się poddawać i traktować każdą porażkę jako lekcję. Z każdej porażki wyciągasz jakiś wniosek. Rozumiecie? Ja w ogóle nie piję normalnie alkoholu, ale czasami lubię. Dobra. Okej. Ogóry. I cebula. Powiem wam taką śmieszną anegdotę. Mój stary pochodził z Rosji i bardzo się tego wstydził. Mówię w czasie przeszłym, bo on nie żyje. No i któregoś razu ja i moja siostra odwiedziliśmy go w domu i akurat on jadł coś tam sobie zrobił, do jedzenia jadł. I siostra się pyta: tato, czy to prawda, że my pochodzimy od ruskich? A ojciec mówi, oczywiście wziął cebulę, ugryzł kawał i mówi: nic o tym nie wiem. To było genialne. Może ktoś zrozumie, o co mi chodzi, jak nie, to nie. Słuchajcie, pamiętajcie, najważniejsza rzecz. Odkryć swoją pasję, dążyć do tego, by tą pasję realizować i się rozwijać w tej pasji, cokolwiek by to nie było. Nigdy się nie poddawać.
Unikać hejterów, to znaczy w sensie nie rozmawiać z nimi, nie dawać się wkręcić w tych, co beznadziejnie krytykują, bo co innego, jeżeli przyjaciel, osoba ci życzliwa chce ci powiedzieć, że słuchaj, robisz źle to, robisz źle tamto, ja ci radzę coś, prawda? To jest co innego. Ale ci, którzy cię zwyczajnie krytykują, że ci się nie uda, nie ma co w ogóle, to kompletnie z takimi osobami nie rozmawiajcie. Szkoda czasu, energii na takich typów lub typiary. I pamiętajcie, że nie sam cel musi być tym czymś, co się do końca fascynuje, tylko droga do tego celu. Droga, rozumiecie, o co chodzi? Zwróćcie uwagę na to, że na przykład ci, którzy osiągnęli dużo w życiu, jakieś gwiazdy muzyki, politycy, biznesmeni, którzy stali się miliarderami, osiągnęli to wszystko drogą nieustannej walki, wielokrotnie bankrutowali, nie udawało im się, potem znowu coś robili, powstawali. Ważne to, żeby się nigdy nie poddawać i nie rezygnować, tylko ważne to, żeby odkryć to, co się kocha robić, to, co się lubi robić i robić to bez względu na wszystko. I nie czekać na to, że ktoś się znajdzie, kto cię zainspiruje, nie da się samemu, to musi być druga osoba, druga połowa. Kompletną bzdurą jest ta teoria, że każdy musi mieć drugą połowę. Już o tym mówiłem, ale jeszcze wrócimy na ten temat. Jest kompletna bzdura, dlatego że każdy rodzi się w całości, a nie jako połówka. Ale stała się powszechna taka idiotyczna teoria, że znaleźć swoją drugą połowę. Tylko przez tą teorię drugiej połowy to jest masa dramatów, zranionych serc, jakichś tam krwawiących i w ogóle samobójstw, depresji i w ogóle. Wrócimy na ten temat, opublikuję kolejny film i powiem Wam, jak znaleźć drugą połowę, bo kiedyś miałem, ale stwierdziłem, że to nie dla mnie, po prostu ja do tego się nie nadaję. Nie nadaję się do życia małżeńskiego żadnego, ani bycia w parze z kimś na stałe, bo według mnie coś takiego... Dobra, nie teraz, nie na tym filmie. Widzowie, pamiętajcie, odnaleźć swoją pasję, działać, realizować tę pasję, nigdy się nie poddawać i nie sam sukces ma być tym, o czym śnisz, ale przede wszystkim droga do tego sukcesu. I próbuj, rób i jak ci się uda, super. Jeżeli ci się nie uda, to chociaż będziesz miał czyste sumienie wobec siebie, Boga, czy nie wiem, opatrzności, zwał jak zwał, Że zrobiłeś wszystko. No i ci się nie udało, to już nie twoja wina. Dobra, pamiętajcie, działać i nigdy się nie poddawać. Jeszcze wrócimy do tego tematu, ale na trzeźwo. Do zobaczenia. Hej.